Daguś, zagadka motoryzacyjna.
A? A.
Co to jest?
Mm, poczekaj, niech się skupię.
Nie ma. To jest ważne.
Mm.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma E S P, nie ma A B S, nie ma A C, nie ma D C i na pewno nie ma U S B.
Niemożliwe. Serio? To musi być samochód.
No pewnie, ale jaki?
<laughs> T jeden, dwa, trzy, benzyna, wóz strażacki, wyobraź sobie, trzysta dziesięć. Piękny wóz, za którym wszyscy się oglądają, dziewięćdziesiąt koni ma i pojedzie nie więcej niż dziewięćdziesiąt na kilometrów na godzinę, ale jest perfekcyjny.
Hmm. To jak kiedyś elektryki.
E, może będą. <laughs>
Ale ma coś jeszcze.
No, coś, o czym nie powiedzieliśmy.
Tak.
Duszę.
Otóż to, to auto ma duszę.
Mhm. I możecie zobaczyć, jak wygląda i ile ma fajnych smaczków.
To teraz o tych smaczkach.
Mhm.
Ja jeden, ty jeden. Ty zaczynasz.
Dobra, na pewno wygram. Dźwignia zmiany biegów, która bieg pierwszy ma do tyłu. Rozumiesz? Wrzucasz bieg do tyłu i jedziesz do przodu.
<laughs> Kiedyś to było.
<laughs> Przebij mnie. Drugi smaczek.
No skoro nie ma tutaj D C i A C, to jest, patrz, to i to.
Aha. Mhm. Nie.
Kogut i klakson. Słuchaj, jak ja bym chciał się tym pobawić. Chciałbym, ale niestety nie mogę.
Mhm. Bo mandat byś dostał.
I to duży. Chyba że byłby to, byłoby to auto zarejestrowane jako zabytek.
Mhm. Mhm.
Niestety nie jest.
Szkoda, bo mógłby być zabytkiem, więc prosimy właściciela, załóż żółte tablice.
Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you.